Na gali w Legionowie mam przyjemność rozmawiać z Krzysztofem Cieślakiem. Krzysiek, jak byś najpierw podsumował swój występ w Arłamowie? Tam nie była twoja najlepsza walka. Jak byś ocenił tamten występ?
Tragicznie. Po prostu nawarstwiło się tyle moich prywatnych spraw i to spowodowało, że nie wyszłem skupiony w ogóle do tej walki. Też te przygotowania może nie były aż takie w 100% jak przed każdą walką, bo gdzieś miałem w głowie te swoje sprawy prywatne. Mam nadzieję, że teraz się wszystko unormuje i wszystko trenuję teraz bardzo ciężko, ponieważ prawdopodobnie 7 czerwca wychodzę na nowo na ring i chcę kibicom pokazać kawał dobrego boksu.
Właśnie, mógłbyś co więcej powiedzieć o dniu 7 czerwca?
No tak, dostałem propozycję, właśnie są rozmowy, prawdopodobnie walki z Krzysztofem Szotem. Są takie rozmowy, prawdopodobnie dojdzie do tej walki. No i chciałem z tego miejsca wszystkich kibiców serdecznie zaprosić.
Krzysiek, a jeszcze a propos wracając do twojej wagi, bo mówisz, że będziesz walczył z Krzyśkiem Szotem. Ostatnio, jakiś czas temu, mówiłeś, że chcesz już tylko kategorię superpiórkową, że nie chcesz walczyć z takimi koniami jak na przykład Michał Syrowatka. Więc jak to będzie wyglądało w kwestii limitu z Krzyśkiem Szotem?
No Krzysiek ma zejść, może nie do superpiórkowej, ale pomiędzy, lekko ma superpiórkową i ma tam zrobić te kilogramy, ponieważ on jest podobnych tych samych warunków, tylko jest troszkę obtłuszczony. No ale mam nadzieję, że nie ma problemu z zrobieniem wagi, mam nadzieję, że zrobi, no. A też skusiły mnie po prostu na tą walkę też warunki finansowe. To może być jedna z najważniejszych gaż, jakie w życiu dostanę i zarobię w boksie.
A dalsza przyszłość? Z kim chciałbyś się zmierzyć? Jakie jeszcze masz marzenia sportowe?
No marzenie na pewno są mistrz Europy. Żałuję, że tej szansy nie wykorzystałem z tym Zamorą, ponieważ doznał porażki. Dużo ludzi uważało, że miałem szansę duże, żeby wygrać tę walkę, ale też zastanowiłem się, ponieważ ta w Arłamowie walka mi nie wyszła, że miałem takie problemy i nie byłem w 100%, nie czułem się dobrze, więc wolałem nie ryzykować. I dlatego może tak, a może też mogłem jechać i zaryzykować i wydaje mi się, że zdobyłbym tam tytuł.
Krzysiek, w takim razie życzę Ci powodzenia i miejmy nadzieję, że jeszcze zobaczymy kilka ciekawych walk w Twoim wykonaniu.
Na pewno zapraszam kibiców na swoją walkę. Będę robił wszystko, żeby sprawić kibicom jak najwięcej przyjemności.